Jesteśmy zdenerwowani ze względu na czas, którego jest bardzo mało, oraz na to, że ciężko nam w ogóle wykrzesać z pamięci jakieś inne szczegóły dotyczące właśnie tej e, animacji.
Czujemy się trochę jak w szkole, gdzie jest dzisiaj klasówka z lektury, której właśnie nie przeczytaliśmy.
No, totalnie. Poleci mocny farmazon.
Gdybym ja wylosował Pinokia, to prawdopodobnie ubrałbym go we współczesną opowieść o poszukiwaniu nie ludzkiej natury, tylko sztucznej inteligencji. Pinokio, który szuka odpowiedniego algorytmu, szuka kodu, który pozwoli mu stać się postacią wszechmogącą, która będzie mogła rzeczywistość kreować i która któregoś dnia przyjdzie do Geppetto i powie mu: teraz ja będę sterował twoim życiem.
Mm. Albo jakoś świadomie i dojrzale podejść do swojego skillsu z nosem wydłużanym przy różnych sytuacjach.
Na przykład można na nim suszyć mokrą bieliznę.
Można kłamać dla przyjemności.
Tego oczywiście nie polecamy. Jeśli oglądacie ten program, kłamstwa są złe.
I to wygląda samo? Trochę jak krowa bardziej wygląda.
Co?
To jak krowa trochę wygląda, nie?
A tam. Myślę, że jakby postawiło się takiego dalmatyńczyka obok krowy i tak zmrużyłoby się trochę oczy, to można by było pomyśleć, że dalmatyńczyk to taka mniejsza krowa.
No, ależ ten pies rośnie.
To, tak, już.
Jaka stylowa.
Ja głównie inspirowałem się tutaj tym strojem Cruelli.
Mhm. Mówicie tutaj też, że będą się pieski kręcić, a czy coś tutaj się zadzieje w tym głównym psie?
Mhm. W sensie, że będą jakieś mechanizmy?
No.
No to no niezbyt, no.
Mm. Jakbyście mieli jeszcze chwilę, czy możecie tam jakiś minimalny ruch w tym zawrzeć?
O.
Nie wiemy, co miałoby się w tym psie ruszać.
Nie miałoby to sensu, jakby cokolwiek się w nim ruszało, bo to jest balon, a balony po prostu stoją i, i w sensie latają i nic nie robią.
Co to się tak trzęsie ręka?
O panie, została godzinka, a nie cała.
No.
Trzeba dokończyć Mikiego.
No Miki, widzę, główka jest.
E, no główka, główka wygląda dobrze. Mam nadzieję, że reszta będzie, będzie formalność, tak nam się, tak nam się wydaje.
Bardzo ładnie. Od razu widać, że Miki. Cześć.
Tylko czasu na tą formalność jest naprawdę mało.
No tu widzę, stresówka wjechała. Nie za duży projekt sobie wymyśliliście?
Skala Mikiego jest duża, ale presja jest równie duża. To w końcu półfinał.
Dwie z tych budowli zdecydowanie wyróżniają się skalą. Mówię o wielkim Mikim, który będzie górował nad całą ulicą, a obok wieloryb, który wyłania się spod wody i rzeczywiście jest, no jest olbrzymem, zwłaszcza w porównaniu do Pinokia, który wydaje się taki malutki, nieistotny.
No tylko pytanie, czy rozmiar ma znaczenie?
Myślę, że zdecydowanie w tym przypadku tak, bo chodzi o to, żeby na paradzie też wprawić tę publiczność w zachwyt, żeby oni patrząc na to wznosili wzrok ku niebu i krzyczeli wow!
Ale nie tylko skala jest w stanie powodować takie wrażenia.
Co również?
Myślę, że też ilość elementów i kompozycja i, i to, jak wszystko będzie żyło, też może wpłynąć na takie dźwięki.
Technika.
Dobrze to wygląda. Wygląda faktycznie jak balon, myślę. Jesteśmy całkiem zadowoleni z naszej pracy. Może nie jest ona jakoś wybitna, w sensie jest dużo szczegółów, ładnie to się prezentuje.
Dobra, pieski, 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 pieski. A nie, tu miseczki, miseczki, miseczki.
Jest to trochę małe mimo wszystko.
Ale ba- bardzo detaliczne i myślę, że jury zwróci na to uwagę.
Cieszy oko.
Chyba że takie coś damy.
No ale to co, jedno?
Nie no, dwa. Dobra, daj takie oczy i będzie dobrze.
Dobra, robię szybko różdżkę jeszcze tylko.
Geniamy jak w ukropie, tempo jest takie, którego jeszcze chyba nigdy nie mieliśmy.
Piotrek, znajdziesz mi Żółty cztery na cztery płaski, okrągły?
Tu masz.
One są tam na dole pod technikami.
Sprawdzałeś, czy wszystko działa?
E, tak, właśnie przed chwilą puszczałem i wydaje się, że wszystko jest okej. Znaczy wydaje się, no wygląda, że jest okej po prostu, no.
Uwaga.
E,
Dobra, ręka czaruje.
Czy te żółte przynieść ci ciemniejsze? Żeby się nie rzucały tak w oczy?
A są?
No nie wiem, idę zobaczyć.
Szukaj.
Może być szóstka.
To da, daj szóstkę.
Dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Koniec budowania. Rączki w górę.
Platformy Mikiego, Pinokia, Złej Królowej i Cruelli zbudowano z pięciu tysięcy siedmiuset dziewiętnastu klocków.